Halo, halo kochani, witam Was bardzo, bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na moim kanale, w kolejnym odcinku z gry Bookshop Simulator w symulatorze sklepu z książkami. Także kontynuujemy sobie grę i dzisiaj normalnie otwieramy sklep. Tak, w ostatnim odcinku ja robiłam tutaj na koniec zapasy, kupowałam, robiliśmy dostawę. Mamy też dziewczynę, która stoi teraz, słuchajcie, na kasie. Była magazynierką, ale awansowała na sprzedawcę, awansowała na kasjera. Mamy również nową kasę moją, czyli we dwie tutaj kasujemy, plus ja dodatkowo tutaj stoję na kawiarence. Także tak to się prezentuje, jeżeli ktoś nie widział poprzedniego odcinka, ale mimo wszystko zapraszam, żeby sobie do niego wrócić. Aha, no i tak, i tutaj zrobiliśmy ten kącik taki mój, o, proszę bardzo. Mój, nie mój, bo po trochę taki, o, taki trochę podwędzony. <laughs> Jak nie wiecie, o co chodzi, to tłumaczyłam w poprzednim odcinku, czyli zapasy mamy. 3600 nam zostało, to ja myślę, że my spokojnie, moi drodzy, możemy chyba otwierać sklep, bo rachunki musimy zapłacić, dobra, ale tylko 90. Jeżeli chodzi o licencję, to ja już na razie wykupić nie mogę, dopiero na 33 poziomie. No może dzisiaj się uda, zobaczymy. I tu 28 też nam wskoczy, nie? 28 poziom sklepu. Boże, aż mnie normalnie wycięłam wam, wytnę wam, bo mnie normalnie tak zacięło, że masakra. No, także my chyba po prostu sklep otwieramy. Kolejne powiększenie jest za 14 tysięcy, więc jeszcze chwila, jeszcze moment, na pewno trzeba poczekać. Ja Was, moi kochani, zachęcam do zostawiania łapeczek w górę, subskrypcji, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. Pamiętajcie o podbijaniu filmu, zostawianiu komentarzy. Dziękuję Wam z góry bardzo serdecznie. Dziękuję również moim wspierającym, którzy tutaj teraz się wyświetlają. Serducha wielkie, wielkie dla Was, buziaczki, uściski. Dziękuję pięknie za wspieranie mnie i mojego kanału. Pamiętajcie, że dla wspierających staram się odcinki wstawiać wcześniej, chociaż o kilka dni. Jak ładnie są w ogóle poubierane tutaj, tak na brązowo, na różowo, ładnie, ładnie. Zapalimy światełko, zobaczymy, co nas dzisiaj tutaj czeka. Czy będą jakieś nowości, w sensie jakieś nowe licencje, czy coś, jakieś nowe fajne książku uda nam się zdobyć w kartonach z używanymi książkami. Trzeba też byłoby kupić właśnie. Bo dawno nam się nic nie trafiło. Dobra, robimy kawkę. Kawka i przypominam, że ja też właśnie czasami wystawiam te książki takie ala bardziej, które możemy wystawić bonusowe, o, z bonusami. Bo ostatnio właśnie wystawiłam tą książkę z kategorii romans, że jak ktoś kupuje książki z kategorii romans, to my dostajemy więcej pieniędzy i ja je wystawiam.
<clears throat> W sumie, żeby, wiecie, zarobić sobie. A na razie i tak nie mam miejsca, żeby tam do gablotki je wystawić. Jejku, ile ludzi tutaj jest? Ja cię kręcę, co oni tak? I tam też pewnie już czekają za mną, czy nie? Nie, dobra, jeszcze nie. W razie czego jest druga kasa, więc mam nadzieję, że pójdą na tą drugą kasę, jak tutaj się nie doczekają. 14, dobra. Kawkę. <clears throat> Kawka na wynos. Tiru, riru, riru. Dobra. Ej, naprawdę jest ich tutaj mnóstwo. Kartą pani płaci. 14, 1, 4. <laughs> Okej, proszę bardzo, niech się kawka leje, a ja tu... O, i ktoś kupił, widzicie? Romans. A tak to by stało gdzieś na magazynie. 505, pięknie. Pięknie, tak to by stało na magazynie i by się tylko kurzyło. Tak naprawdę ta książka, a tak to sobie zarobiliśmy, więc już nie pierwszy raz wystawiam takie te książki bonusowe na sprzedaż tam na ten regał. Dobra. 15 zł, dziękuję. Tu niech się kawka robi, tutaj babeczka, tutaj kaweczka, babeczka, kaweczka. Pani mi płaci, mamy tam nawet napiwki, 14, super rewelacja. Idę tu, halo, chcę wyjść, dziękuję. O, kotełki! Zapomniałam sprawdzić, czy mają jedzonko, a pewnie nie mają. Okej, dobra, 2, raz, 2, 3, 40. Obsłużmy ich tutaj, bo więcej zarabiamy, nie? Tutaj na książkach niż na tych babeczkach i na kawie. Mam nadzieję, że tam nie uciekną i za mną poczekają, a ja tutaj muszę zarabiać gruby hajs. O, kupiła z autografem, super, żeby kupić kolejne powiększenie sklepu. Okej, dobra. I żeby przejść do kolejnej lokalizacji z księgarnią, ale jeszcze, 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 moi drodzy, przed nami myślę sporo czasu, zanim to się wydarzy. Dobra, daj tutaj kawkę, proszę bardzo serdecznie. Tutaj robię kolejną, tutaj pani płaci kartą 14. Nawet nie mam kiedy wyskoczyć, żeby kupić te książki używane. Kartą 5, a no tak, bo sama kawka, dobra, niech się leje tutaj. Tutaj dajemy pani babeczkę, tutaj kaweczkę, tutaj klikamy, żeby się dalej lała kawka i mamy 14 kartą, dziękuję, do widzenia, skoczę teraz tutaj. No, pani z babeczką, z kaweczką przyszła kupić książkę. Dzień dobry, witam serdecznie. Czy ja panią znam, bo ja już nie pamiętam. 1, dziękuję, 6000 już mamy i zaraz będzie 28 poziom sklepu. Zobaczymy, czy coś nowego będziemy mogli wykupić, jakąś nową licencję. Dobra, sneakersy, książki, ok. O, dobra, zróbmy automatycznie. I ja skoczę teraz tutaj. Ej, naprawdę, ja nie mam kiedy kupić tych książek używanych. No, o, możemy kogoś zatrudnić. Mamy 20, tylko zatrudnić, aj.
Aj, myślałam, że licencję nową będziemy mogli mieć na książkę. Dobra, pani płaci kartą 14. No szkoda. Ja chcę tutaj kogoś, na tą kawiarnię. Halo, twórcy. <laughs> Zróbcie taką aktualizację, gdzie będzie można kogoś tutaj zatrudnić. Dobra, 14 i ja zamawiam, słuchajcie, moi drodzy, te książki. Bo to nam się szybciej sprzeda, w sensie lepiej nam się opłaca niż sprzedawanie tych kawek, herbatek i ciasteczek i wszystkiego innego. Dobra, pani chce tutaj akurat kawę, no to proszę bardzo. Czy ja zamówiłam to, czy w końcu tylko przeklikałam, że do koszyka wsadzić? A, zamówiłam, no to idę, ale jeszcze tutaj obsłużę, dobra. Pociągnij dźwignię, ona też tam ma kolejkę. Ona chyba będzie coraz szybciej pracować, jak nabierze doświadczenia, że tak powiem. Dobra, daj tutaj. Dzień dobry, witam serdecznie. Dzień dobry, słodkości 87, dziękuję. Następna pani. Dzień dobry, z kaweczką, z pączusiem. Rewelacja. Też dzisiaj sobie kupiłam pączka z budyniem. Uwielbiam pączki z budyniem. Dajcie znać, czy wy lubicie pączki i jak lubicie, to z jakim nadzieniem. W środku nie ma nic. Nie ma nic. No, bo ja najbardziej to właśnie z budyniem lubię pączki. Z dżemem też zjem, aczkolwiek, no tak wiecie, nie, że niechętnie, ale no wolałabym z budyniem na przykład. Dobra, to jest taki mój ulubiony, ulubiony, więc jak zawsze kupuję, to kupuję z budyniem. Okej, teraz tutaj książeczki. O, zróbmy automatycznie, okej. Zaraz w ogóle może nam wskoczy ten 33 poziom, bo naprawdę mamy tyle klientów, tyle zakupów, tutaj do tej kawiarni tak samo, że całkiem to jest możliwe. 50, dobra, czekajcie, ja sobie tutaj jeszcze... Ja nie wiem, ile bym musiała tych kartonów kupić z tymi używanymi książkami, żeby zapełnić... Ej, kobito, weź ten łeb. <laughs> Teraz ten cały regał nasz bonusowy, jak ja to mówię. Dobra, tutaj jakaś tam cena jest, bo ja już te książki chyba miałam wszystkie tak naprawdę. Dawno się nie zdarzyło, żeby była jakaś nowa z autografem albo bonusowa. Dobra, zakładki. No nic, no muszą poczekać w tej kawiarni. Ja wolę tutaj sprzedawać te książki, zakładki i słodkości, bo więcej na tym zarabiamy, no zdecydowanie. A tam 5 albo 14, to co to tam jest na nasze, słuchajcie, na nasz lokal, na nasz sklep. O, książki, pięknie. Gry, książki, wszystko po prostu, co dusza zapragnie. No, będziemy mieć ten 33 poziom, dopiero z 15 godzina, także na luziku. 10 groszy, dziękuję. Dziękuję, dziękuję. 29, dobra.
Zaraz trzeba będzie kupić jeszcze dalej chyba te książki używane, wiecie? Automatycznie. Dzień dobry. O, jaka pani ładna. A ile zakupów. Ja cię kręcę. 4,90. O, mamy to, moi drodzy. Mamy nową licencję, mamy 33 poziom gracza, więc pięknie nam idzie. Pięknie, pięknie. No tutaj jedynie co, no na tych napiwkach możemy sobie coś tam zarobić, ale to też nie są nie wiadomo jakie kwoty, prawda? Dobra, kawka. A ona ma tutaj jakieś preferencje gatunkowe. No trudno, ja nie mam czasu. Ja nie mam czasu łazić po sklepie i szukać książek dla nich. No przykro mi serdecznie, naprawdę. 6 dolarów reszty. Dobra, idę tutaj z powrotem. I tak, 34, dziękuję bardzo. Zaraz będziemy mieć 10 tysięcy. Naprawdę jest bardzo dużo osób. O, jedna książeczka, skromniutko, ale zawsze coś. Lepsze to niż kawa za 5 dolców. Dobra, 8, 40. Poczekajcie, ja sobie zamówię jeszcze te, nie tutaj, te używane. Weźmy raz, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Dobra, 1500. Co to na nas, moi drodzy? Co to na nas? Jeszcze dostaniemy 3 kartony z tego bonusa, więc bonusu. Więc tylko tam, no, nie zawsze nam coś wskakuje tak naprawdę z tych bonusowych kartonów. Idę. Idę, moi drodzy, proszę trzymać kciuki, żeby wypadło nam coś mega, mega super. Oczywiście, mogłam się tego spodziewać. Mogłam się tego spodziewać. No, także, o, czekajcie, otwieramy. A hasłem odcinka, o, mamy coś, będzie dzisiaj autograf. Także jeżeli macie ochotę i jesteście ze mną w momencie tym właśnie tutaj, o, w którym mówię hasło odcinka, to możecie napisać w komentarzu autograf, <laughs> autograf. I to jest nasze hasło odcinka, autograf. Dobra, pociągnij dźwignię, tutaj, tutaj, tutaj. Czy nam w ogóle tych książek wystarczy? Jak ja będę musiała zrobić zamówienie, żeby to wszystko, słuchajcie, było na 100% na sklepie. 50, dobra. Okej, okej, okej. Tam też jest kolejka, nie? No też jest trudno się mówi, żyje się dalej. Książeczki, pięknie, manga, jeden reszty. Dziękuję. O Jezu, te moje kotki, one tam nie mają jedzonków. Przyjmijmy, że słuchajcie, pracownicy im dali, dobra? <laughs> Dobra, żeby nie było. 4, na pewno im dali, no przecież jak zobaczyli pustą miskę tam na magazynie, to na pewno dali kotełkom jedzonko i wodę. Dobra, 40. Ja idę po karton, a najwyżej tą kawiarnię. To jak oni nie pójdą, jak się nie znudzą, to sobie później na koniec ogarniemy. Czy coś znajdę? Oczywiście, że nie. Dobra, ile kupiłam? 7 kartonów. Chyba otwieram właśnie drugi karton z tych 7. I w pierwszym było, w drugim nie. Dobra, tutaj mamy resztę.
Kartą w sensie. Ta kupiła też z autografem, więc super, prawie 11 tysięcy. 16, dziękuję. Zapraszam ponownie. Dobry wieczór, to już przed 19, także możemy mówić dobry wieczór. Książki, książeczki, słodkości. 4,80. Dobra, tutaj, tutaj. Ej, chyba że można już zatrudniać pracowników, ale nie, no nie było żadnej aktualizacji. Jeden. Poczekajcie, ja sobie tutaj jeszcze kawiarnia, pracownicy, no nie, nie można. Kurcze pieczone, dodajcie to. <laughs> Dodajcie to twórcy gry, dobra. I tak, otwieram kolejny karton, zobaczymy, czy w tym coś będziemy mieć. Nie. No słabiutko, słabiutko. Idę teraz tutaj na kasę. No powiedzcie sami, że się dzieje. Dzieje się, dzieje się dzisiaj tutaj, naprawdę. Od kiedy mam dwie kasy i tamtą dziewczynę na tej drugiej kasie, to mi się wydaje, od poprzedniego odcinka tak ruszyło. Okej. Tutaj, tutaj, tutaj. Jeszcze ta kawiarenka, to też przychodzą. No co prawda nie są obsługiwani <laughs> za bardzo, ale przychodzą. Może pierwszy i ostatni raz. No ale dobra, daj tą kawkę, proszę. Tutaj zrobimy. Tutaj mamy babeczkę i pani płaci kartą 14. No kilku ich tutaj obsłużę, co by nie było. Proszę, proszę. I tak trzeba ich będzie, ojoj, obsłużyć i tak, więc dobra, kartą, więc zróbmy to w miarę szybko, postaram się. Chcesz kawę? Tylko kawę, okej. Dobra, tutaj niech się leje kolejna kartą 5. Dziękuję bardzo, dziękuję. Ej, jak te dynie tam ładnie świecą, widzicie? Pięknie. Możemy zakończyć dzień, ale oczywiście czekamy do ostatniego klienta. Mamy pociągnij dźwignię. Pani chce kawkę, proszę serdecznie. Lejemy kolejną babeczkę i proszę płacić 14 dolarów, czy co to tutaj jest za waluta. Kawka, lejemy, babeczka, płatność, karta 14. Dobra, idę zobaczyć, chciałabym wyjść tutaj. Książeczka jedna, ok, dolar reszty. Ok, tutaj, tutaj i mamy 15 reszty. Dziękuję bardzo. Ok, piękne zakupy. Ile mamy kasy? Prawie 13 tysięcy i pani tutaj płaci 309 dolców. Wow, dobra, super. Rewelacyjnie nam idzie. <clears throat> Więc myślę, że jeszcze jeden taki odcinek cały, jeden dzień, jeden odcinek i będziemy mogli powiększyć magazyn o kolejną sekcję. Tak mi się wydaje. Chociaż zależy jeszcze, ile wydamy na uzupełnienie towaru. O, kurczaczki pieczone, ale super, masakra. Dobra, idę zobaczyć teraz tak, tutaj <clears throat> te kartony. Okej, no niech coś wypadnie. Kurczę, no przecież... Dobra, no jest jedno, ale to już mieliśmy. To nie jest chyba jakieś bardzo drogie.
Czy ktoś to w ogóle kupił? No kupują to. Jak to jest? 214, my mamy za 290. No dobrze, to niech też tutaj jeszcze stoją te książki, bo jak to się sprzeda, to już w ogóle nic nie będziemy mieć na tym regale, więc kiepsko by było. Okej, kartą pani płaci automatycznie. 14 tysięcy mamy ponad, pięknie. Pani gotóweczką 3,70. Dobra, pani jest ostatnia, tam czekają, a my tutaj jeszcze mamy dwa kartony. Ty byś mogła iść na kawiarnię obsłużyć, ale no niestety nie ma nic. Nie ma nic, ale mamy jeszcze jeden karton i w nim jest nasza nadzieja, że wszystkie książki z tego kartonu będą z autografami. <laughs> O, ej, ciekawe, czy ktoś tak miał. Czy jest to w ogóle możliwe? Dajcie znać, czy tak mieliście albo widzieliście na przykład u kogoś na YouTubie. Ciekawa jestem, czy jest to w ogóle możliwe, żeby mieć tak cały karton w takich książkach, to ale by trzeba było mieć szczęście. Musiałabym zobaczyć jeszcze, wiecie co, jakie tutaj są osiągnięcia do zrobienia w tej grze, ile mam zrobionych, na ile. Jak nie zapomnę, to zobaczę to na koniec odcinka. Nie, ona nie chce babeczki. I może tam też będzie właśnie napisane, czy takie O, ścinka. No słuchajcie, odcinek bez ścinki to nie odcinek, prawda? Zawsze ścineczka musi być. Proszę bardzo, kawusia. Czy ktoś tam jeszcze stoi? Stoją, czyli pewnie kawę będą chcieli. Dobra, pociągnij dźwignię, tak, kaweczka. Proszę bardzo, proszę serdecznie. Karciocha 5, dziękuję, do widzenia, do widzenia. O, tutaj mamy babeczkę, ponczusia, ptysia, czy co to tam jest. 11 zł, dziękuję. No i nikogo już nie ma, a kawka została. Ale tu jeszcze, tu jeszcze są, patrzcie. No dobra, nie wiedziałam. Złoty 50, czy pani jeszcze... A nie, ona już ma kawę, no to po kawę nie przyjdzie. No trudno. To sobie tutaj cyk, cyryk, cyk, pousuwamy te etykiety. Już nie mamy, prawda? Już nie mamy tutaj kartonów z używanymi książkami. One się tutaj jedynie plątają pod nogami. To czekajcie, jak ona tutaj jeszcze wybiera, to ja mam tak 28 osiągnięć na 54 odblokowane, czyli jeszcze dużo, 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 dużo przed nami tak naprawdę. Wiadomo, że chciałabym wszystkie odblokować, ale no, <laughs> ale no chyba łatwo nie będzie. Także ukryte osiągnięcie. Okej, dobra, tu mamy ukryte.
No to słuchajcie, 52% mamy zrobione. 52% z osiągnięć. Tutaj one są teraz po angielsku napisane, więc ja będę sobie musiała ogarnąć, trochę przetłumaczyć, żeby zobaczyć, jakie te osiągnięcia są do zrobienia i w którymś odcinku byśmy się właśnie troszkę tym może zajęli, bo pewnie są rzeczy, o których ja nie wiem, że można w ogóle zrobić, a dzięki temu, że wiemy, jakie osiągnięcia możemy zrobić, to dowiemy się, jakie <laughs> rzeczy możemy zrobić. Maśło maślane mówię, ale wiecie, o co chodzi na pewno. Dobra, idę dać kotkom mniam. Miam, miam, miam. Proszę bardzo, tutaj miseczka. Zakończymy sobie dzień. 5000 zysk, 2200 niecałe w Lyon we Francji. Super. Rozpoczynamy kolejny dzień. 149 klientów było i mamy 17 tysięcy. Wow. Wow, wow, wow. No ekstra. I mamy, o, mamy blink i licencję mamy, nie? <clears throat> Możemy nową kupić. Zapomniałam już, wiecie o tym? Jezus, jak ja mogłam zapomnieć? Jak ja mogłam o tym zapomnieć? Dobra, tu mamy te bonusowe kartony, które dostajemy codziennie rano. O, nawet edycja specjalna, dobra. Tak marudziłam, że z tych bonusowych nic nie dostajemy, <clears throat> że teraz mi zaczęli tutaj wrzucać. <laughs> Okej, i ostatni <clears throat> karton, ale mam chrypę. O, widzicie? Kolejna taka książka, że właśnie każda kolejna książka tego samego gatunku sprzedaje się o 5% drożej. No ale ja i tak nie mam gdzie tego postawić. Ja chcę zostawić, wiecie, te bonusy, które mam teraz i tyle. 650, 750, czyli my już chyba mieliśmy w ogóle tą książkę, skoro ona ma tutaj swoją cenę. To raz, dwa, rachunki, moi drodzy. Jezu, 970 za pracowników. Ja cię sunę. To ile oni u nas zarabiają? No hit. No i teraz tak, licencje. Lecimy dalej. Lecimy dalej, lecimy po kolei, chciałam powiedzieć. Gra początkującego, koszt za sztukę 9, wartość rynkowa za sztukę 16, czyli u nas będzie tu jest 14, u nas będzie po 16. Dobra, potwierdzamy i ja sobie zamówię tą książkę. Gdzie? Tu, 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 tu. Raz, dwa, trzy kartony. Dobra, czekajcie, idę po to. Idę, najpierw dam na magazyn, przydzielę miejsce dla tego rodzaju książeczki. Czy tutaj jakieś jest? Jest, do góry, rewelacja. I zaraz sobie jeszcze zrobimy zamówionko. To już sobie wystawimy na a nie, tu są gry. No to tu.
Tutaj damy, o, do góry na przykład. No i pięknie. Rzuć na razie karton, robimy cenę 16 i karton wyrzucamy i ja idę po mój skaner i zrobimy jeszcze zamówienie. Chodźcie, chodźcie na magazyn. Z poziomu magazynu robimy zamówienia. Dobra, tutaj mamy tak. Tutaj sobie weźmiemy dwie te gry. Tu nam wystarczy. Tu mamy 10, to też myślę, że nam wystarczy. Tu weźmiemy... A czemu? Aha, dobra, bo to nie na karton, tylko na etykietę się klika. Ja zawsze na ten karton. Dwa, o kurczę, raz, dwa, trzy, o wow, raz, dwa, trzy, ale pustki, raz, dwa, trzy. Wiedziałam, że tak będzie, raz, dwa, trzy, że my będziemy musieli zrobić grube zapasy. I że wcale tak dużo kasy to nam nie zostanie. Dwa, raz, dwa, trzy, raz, dwa. Okej, raz, dwa, raz, okej, zamawiamy raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, <laughs> raz, dwa, raz, dwa, raz, o nie mogę, dobra, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, tutaj też zamówmy, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa i razem ze mną, raz, o, nie możemy jeszcze raz. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy i hop, raz, dwa, trzy, przysiad. <laughs> Raz, tutaj raz zamówimy. No i git, no i chyba git. Zostało nam 9800, także no, tak czy siak nie ma tragedii. Myślę, że w kolejnym odcinku może uda już nam się zarobić tyle, żeby wykupić kolejne powiększenie piętra. Myślę, że tak. A tutaj chyba nic nowego nam się... Aha, no my możemy tego pracownika jeszcze zatrudnić. To otwarte stanowisko, wymagany poziom sklepu 30, ok. Czyli w sumie nie mogę zatrudnić, tak? Łącznie pracowników 6 na 6, łącznie menadżerów 0 na 1. No dobra, ale my nie chcemy tutaj menadżera mieć. Dopiero jak będziemy się przenosić do tej trzeciej księgarni, kwiaciarni, znowu chciałam powiedzieć. I teraz tak doszło do mnie, że zobaczcie, jak my będziemy w tej trzeciej lokalizacji, to my będziemy dostawać kasę za pierwszą lokalizację około 2000. Będziemy dostawać za tą lokalizację, to tutaj będziemy dostawać naprawdę sporo kasy i jeszcze w tej trzeciej będziemy sprzedawać książki, no i nie tylko książki, i tam też będziemy dostawać kasę, więc ciekawa jestem, jak to będzie wyglądać. Na dzisiaj będziemy sobie, moi drodzy, kończyć. Jak widzicie, robimy coraz większe zamówienia, jeżeli chodzi o dostawy i oni tak, no, W sumie przydałby się jeszcze jeden magazynier i myślę, że wiecie co, ja na czas rozładowywania tego, to ja bym ją dawała na magazyn, bo ona i tak stoi tutaj, patrzy się po prostu i nic więcej nie robi. Także ja kończę odcinek, mam nadzieję, że Wam się podobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapeczki w górę, subskrypcję, jeżeli jeszcze nie subskrybujecie. No i do zobaczenia, do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Trzymajcie się cieplutko i pa pa.